Graf to z jednej strony rzecz bardzo prosta, a z drugiej strony bardzo skomplikowana. Dlaczego mówię, że prosta? Bo jestem święcie przekonany, że każdy z nas kiedyś tam, bądź to na nudnym spotkaniu, bądź na nudnym wykładzie, chwytał ołówek i coś rysował sobie na kartce. I jestem też święcie przekonany, że przynajmniej część z tych obrazeczków rysowanych na kartce to właśnie grafy. Połączone ze sobą punkty, połączone ze sobą informacje, ze strzałeczkami bądź nie, różne. Z drugiej jednak strony grafy stanowią przedmiot analiz i to zarówno tych biznesowych, jak i bardziej naukowych, teoretycznych. Z punktu widzenia informatyki i programisty powiedziałbym, że duże problemy z grafem zaczynają się już w momencie, kiedy strukturę grafu trzeba jakoś przedstawić w postaci pewnych danych analizowanych przez program. Ale po kolei zacznijmy od definicji grafu, a za definicję, jakżeby mogło być inaczej, odpowiadają matematycy. Stworzyli oni nawet specjalną teorię, teorię grafów, która analizuje właśnie grafy. I twierdzą oni, że graf jest to zbiór obiektów, które pozostają ze sobą czasami w pewnej relacji. Owe obiekty w teorii grafów nazywamy wierzchołkami, vertices, a z kolei owe relacje, które pomiędzy tymi wierzchołkami mogą występować, nazywamy krawędziami, edges. Stąd też, kiedy chcemy opisać graf, to w jakiejś tam postaci będziemy tworzyć zbiór wierzchołków, może to być nawet zwykła lista, i drugi zbiór, który będzie wskazywał na to, które z tych wierzchołków są ze sobą jakoś tam połączone. To, co jest istotne, to jednak fakt, że coś naprawdę bardzo prostego może stać się w gruncie rzeczy dosyć skomplikowanym zagadnieniem. I popatrzmy teraz na kilka przykładów, które powinny nas co do tego przekonać. Narysuję po prostu kilka grafów. Powiedzmy, że chcę pojechać na fajne wakacje. W pierwszej kolejności muszę wymyślić pomysł, gdzie chciałbym pojechać. Mając ten pomysł, w drugiej kolejności mogę zająć się na przykład zarezerwowaniem lotu, flight. Mając już zarezerwowany lot, mogę przejść do następnego etapu i zarezerwować sobie hotel. W następnym kroku mógłbym powiedzieć, a teraz pora się ubezpieczyć, insurance. Jednak kiedy dokładniej przyjrzę się temu planu, mogę wpaść na pomysł, ok, a gdyby tak zamiast lotu i zamiast hotelu wypożyczyć sobie kampera, wtedy, gdyby chcieć to ilustrować przy użyciu grafu, mógłbym powiedzieć, że bezpośrednio od pomysłu przeskoczę do kampera, a następnie do ubezpieczenia. Idąc nawet dalej, mógłbym powiedzieć, ok, lot będzie mnie kosztował powiedzmy 1000, rezerwacja hotelu będzie mnie kosztowała powiedzmy 1200, Ubezpieczenie będzie kosztowało 100. Wynajęcie kampera, powiedzmy, kosztuje 1600, ale ubezpieczenie będzie wtedy droższe, powiedzmy 200. I zobacz, że prosty pomysł, prosty graf, gdzie właściwie wszystko widać na pierwszy rzut oka, trzeba by teraz było zakodować w postaci pewnych struktur pamięciowych w aplikacji, żeby móc analizować, co tutaj się dzieje, która z tych dróg jest lepsza. Inny przykład. Mamy strukturę organizacyjną. W strukturze organizacyjnej u samej góry znajduje się nasz szef, boss. Ale ten boss nie zarządza nami bezpośrednio. Ma on do dyspozycji, do pomocy dyrektorów. Dyrektor pierwszy, dyrektor drugi, dyrektor trzeci. Każdy z tych dyrektorów ma z kolei do pomocy swoich menadżerów. Menadżer pierwszy, menadżer drugi, menadżer trzeci. Oczywiście ta lista mogłaby być jeszcze większa, więc dorysuję kropeczki. No i wreszcie, każdy z tych menadżerów ma pod sobą pracowników, którzy wykonują określoną robotę w firmie. Employee 1, Employee 2, Employee 3 i tak dalej. Możemy sobie wyobrazić pytania, które stawialibyśmy do tego rodzaju struktury organizacyjnej. Ok, kto jest szefem pracownika numer 2? Ilu ludzi podlega pod rozkazy dyrektora numer 3? I tak dalej. Znowu prosta struktura, coś co mogłoby dziecko narysować, musi być w jakiś sposób przełożona do struktury zrozumiałej dla aplikacji. I ostatni przykład. Wybieramy się na wakacje. A w czasie tych wakacji chcemy zwiedzić kilka określonych punktów na mapie. Dokładnie je wybraliśmy, sprawdziliśmy, ile kosztują bilety, wiemy, że całą drogę trzeba będzie pokonać na piechotę, a jednocześnie jest dosyć gorąco i zastanawiamy się teraz, jaką drogą by tutaj pójść, żeby się jak najmniej zmęczyć. Ktoś mógłby powiedzieć, że pójdzie sobie o właśnie w taki sposób, zygzaczkiem od jednego miejsca do drugiego miejsca, tak żeby koniec końców wszystkie miejsca obejrzeć, a potem z tego ostatniego miejsca szybko wróci sobie do domu. Ale ktoś inny może powiedzieć tak, a ja pójdę najpierw tu, potem tu, potem tu, potem tu, potem tu, potem tu i wreszcie tu. Która z tych dróg jest lepsza? Oczywiście ta, gdzie zrobimy fajniejsze zdjęcia, żeby później pokazać znajomym. Ale to też przykład grafu i to też przykład problemu, który można analizować. Na dodatek tu jeszcze może wystąpić problem tak zwanego zapętlenia. Jeżeli stworzymy całkiem fajny algorytm, który coś będzie analizował, może zacząć kręcić się w kółko i zwiedzać to miasto w nieskończoność. Musimy nad tym umieć zapanować.
W przypadku tych naszych ręcznych obrazków, które tutaj sobie rysujemy, takiego problemu nie ma. To właśnie nasza intuicja i nasza inteligencja powoduje, że jesteśmy w stanie sobie coś tam wyobrazić i w jakiś sposób te obrazki zrozumieć. No ale już w przypadku komputera to właśnie ty jako programista musisz powiedzieć mu, co po kolei ma być wykonywane, żeby wszystko fajnie się udało. I to tyle, jeżeli chodzi o wprowadzenie do tematyki tego kursu. Podkreślę więc najważniejsze punkty. Grafy to coś, co mamy we krwi. Nie ma problemu, żeby w intuicyjny sposób grafami się posługiwać. Grafy obrazują procesy biznesowe, naukowe, zależności. Dlatego też mamy niezwykłą ochotę, żeby w jakiś sposób te piękne kształty przenieść teraz do postaci kodu. Spotkamy jednak dwa problemy. Pierwszy z nich to jak zakodować te dane, a drugi z nich to jak je przetwarzać. Za pierwszą część odpowiadają struktury danych, a za drugą część algorytmy. I tego będziemy się dalej uczyć.